Diabli nadali takie pisanie. A idzie człowiek potem do teatru i się spodziewa olśnienia. Nie wiadomo skąd. Idzie człowiek do teatru, gapi się jak w retortę, przyzywa sobie tylko znane moce.
Potrafią przechodzić szczęśliwe chwile, jednak te nasze czuwania mijają poniekąd bardzo
I nic.
Jak pan sądzi, czy ciemność jest po prostu brakiem światła?
niezbieżnie.
Ciemność? Ciemność to jest nic. Żaden brak, żaden ślad. Nic. Po prostu nic.
A czy to możliwe, żeby stamtąd właśnie wydobywała się literatura?
Pisząc, mam wrażenie, że na kogoś czekam. Im trudniej przychodzi mi każde kolejne słowo, tym większą mam cierpliwość. Dziwne, nie sądzi pan?
A jeszcze ta ruda dama.
O.
Na czym to?
Na za przeproszeniem świni. Potrafię to jednak uzasadnić.
Miejże pan litość, po diabła takie fanaberie.
Właśnie.
Pan się zapomina, a ja pana słucham, bo pewnie od zmysłów razem już odchodzimy.
Wiadomo, że się taki ma oszczędzać i za dużo nie czytać i nie mówić. To już nasza w tym głowa, żeby mu odpowiednio życie poukładać.
A ileż razy to nie jeden głowę stracił, bo się naczytał i namówił, że aż z życiem mu się przestało układać i drogi do rozumu nie.